Dawaj ty, cwaniaczku.
Dobra, dobra, ja się nauczę i...
No, genialna!
Co ty tam robisz?
Jak to zrobiłaś, Marynę?
Co to jest?
No.
To ja.
Kto to jest?
Co to za dziwna trans?
Kto to jest? Nie poznaję.
To ogień.
<laughs>
Dobra, ja tam już.
To jest psychologiem.
Co, Melanż na żywo włączyłeś?
Ja włączam kamerę w takim razie.
Włączyłem, ale... Nie, bo jest chyba...
Nie bierz tego źle.
Oglądaliśmy ostatnią rodzinę ostatnio.
A pierwszy raz?
Oglądaliście to? Tak.
Ja to drugi raz już oglądałem.
Ja to... Myśmy wczoraj skończyli, bo na dwa razy to oglądaliśmy, albo na trzy nawet.
Mhm. No to długo. To my teraz Harry'ego Pottera ciśniemy.
O, no to też to kiedyś się zabraliśmy się za ten maraton, już go przerobiliśmy. Ale jest jeszcze parę nowych maratonów. Jak przejdziecie do jakiejś fazy dna, to polecam wam.
Dna.
Polecam wam na YouTubie są wszystkie odcinki. Jak to się nazywało? Jestem jaki jestem, czy coś takiego. Michał Wiśniewski, reality show na TVN-ie.
Z Michałem. Jestem jaki jestem, uwielbiam to.
Ja pierdolę.
I jeszcze ballada o lekkim zabarwieniu erotycznym, to było sztosem.
Ale to oglądałem z matką i z siostrą, kurwa, na potęgę kiedyś.
To jest dobre, ale ogólnie ten Michał Wiśniewski.
Ale to było też z mandaryną cała ta historia.
Cała historia z mandaryną, dokładnie.
Tak, kochamy wiśnie i mandarynę.
Pamiętam.
A uważam, że Radek Majdan powinien być z Dodą, nie chcę nic mówić.
Pamiętam taką sytuację, że kazali się mandarynie całować.